Siema, z tej strony Major, a to jest 17. odcinek z gry Tomb Raider na moim kanale. W dzisiejszym odcinku w dalszym ciągu idziemy drogą fabularną. I prawdopodobnie to jest końcówka, ostatnie kilka minut. I na samym wstępie chciałem Cię też prosić o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, dzwoneczka, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem. I komentarz zasięgu, a teraz oglądajmy końcówkę i samą walkę prawdopodobnie z Matiasem. Tak, o tak, będzie walka z Matiasem. No ja... Bronimy się, bronimy, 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 dawaj, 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 dawaj. No. Chłop został postrzelony, spadł i zginął na miejscu. Pięknie, pochodnia. I Himiko. Wszystko jest przerwane, rytuał. Himiko zostaje spalona, ginie. Sam uratowana, dziękuję bardzo. Himiko wybuchła. I wszystkie burze ustały. Samocalona. Burza ustała, wiatr ustał. Rozpogodziło się. No i co? Wracamy do domu. Pada deszcz. Tutaj czekają na nas, na Sam i na Larę. Przestało padać. Wyszło słońce. Ale co tak stoisz i krzyczysz? Leć jej pomóc, nieść sam, baranie jeden.
No i teraz co? Koniec! Fabularny tryb ukończony tej gry. Jak mogę ocenić tą grę? Na pewno jest to bardzo fajna gra. No, grafika niestety ze względu na to, że jest ta gra naprawdę stara, bo jak dobrze pamiętam z 2013 roku, to no jest taka przeciętna, jak na tamten czas była dobra, teraz jest słaba. Fabuła tej gry bardzo, bardzo kreatywnie wymyślona, na pewno królowa, która była wściekła, chciała zemsty, wybierała następczynię. To jest naprawdę bardzo fajna gra i polecam ją każdemu przejść, niezależnie czy będzie to rok 2030, czy 2022, czy teraz, każdemu polecam, więc no... Co ja mogę oficjalnie powiedzieć? Dziękuję wam za tą serię i zapraszam na nową serię z kolejnej gry. A jakiej?
To jeszcze nie wiem. Miał być Assassin's Creed Valhalla, ale ze względu na to, że pobrałem sobie Windows 11 już jakiś czas temu, chyba miesiąc, dwa, to mi Assassin nie działa i po prostu nie będzie tej gry na razie. Tylko inna. I zastanawiam się, czy by nie zrobić Rise of the Tomb Raider, ale nie chcę, żeby jedno Tomb Raider się zakończyło, jedne przygody Lara Croft się zakończyły, a rozpoczęły się drugie od razu. Więc myślę, że zanim tak się stanie, to po prostu rozpoczniemy serię z innej gry. Myślę nad Assassin's Creed Origins i Valhalla. Któraś z tych gier. Jeszcze zrobię ankietę na YouTubie, na karcie społeczność, to tam zagłosujecie. A teraz to mogę powiedzieć, no. Dziękuję. Zobaczymy jeszcze, co jest na końcu. Gratulacje, udało Ci się dotrzeć do końca opowieści i ukończyć grę w 65%. Możesz powrócić na wyspę, wybierając kontynuuj, by ukończyć pozostałe działania. Co ja wam mogę powiedzieć, no. Żadnych dodatków przechodzić nie będę, ani nic, bo takich dodatków chyba raczej nie mam. Gra też jest w 65% ukończona, no bo tak za bardzo też mi się nie chciało robić wszystkiego, pobocznych misji i tak dalej. No więc co? Oficjalnie mogę zakończyć tą serię, powiedzieć dziękuję i do zobaczenia w następnej serii. Cześć!